Już doskwiera trochę głód, bo na dworze tęgi chłód. Leci trzeci dzień roboty, w kuchni gorąc, w kuchni poty. Czy już sianko pod obrusem? Czy kto widział pierwszą gwiazdkę? Dzieci, chodźcie szybko susem, już siadamy do kolacji. Makiełki i pierogi, aniołek do ozdoby i barszczyk ten z uszkami, bigosu gar z grzybkami. Są śledzie pod pierzynką i śledzie w galarecie. Śledziki są w oleju, no i karp, karp, karp. Makiełki i pierogi, aniołek do ozdoby i barszczyk ten z uszkami, bigosu gar z grzybkami. Są śledzie pod pierzynką i śledzie w galarecie. Śledziki są w oleju, no i karp, karp, karp. Wigilijny stół nie zając, nie ucieknie nam ukradkiem. Zatem najpierw wszyscy baczność, będziemy dzielić się opłatkiem. Wypowiemy miłe słowa, ktoś tam pewnie się popłacze. To z tęsknoty, to ze szczęścia, inny zerknie na kołacze. Makiełki i pierogi, aniołek do ozdoby i barszczyk ten z uszkami, bigosu gar z grzybkami. Są śledzie pod pierzynką i śledzie w galarecie. Śledziki są w oleju, no i karp, karp, karp. Makiełki i pierogi, aniołek do ozdoby i barszczyk ten z uszkami, bigosu gar z grzybkami. Są śledzie pod pierzynką i śledzie w galarecie. Śledziki są w oleju, no i karp, karp, karp.